Powiat Włocławski w Radiu Hit na sto siedem i sześć F M.
Dziś gościem Radia Hit jest starosta włocławski pan Kazimierz Kaca. Witam bardzo serdecznie.
Ja również witam panią redaktor, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie starosto, w ubiegłym tygodniu odbywały się spotkania z burmistrzami i wójtami. Rozmowy dotyczyły stanu dróg powiatowych i wojewódzkich. Na jakim etapie są teraz przeprowadzane prace inwestycyjne?
Może zacznę od dróg powiatowych, bo bezpośrednio my mamy to w swoich zadaniach. Tu współpraca z wójtami i burmistrzami układa się bardzo dobrze. Ja chciałbym podziękować, bo jest możliwość pozyskiwania środków zewnętrznych i w ramach tego wspólnie przy partnerstwie te środki pozyskujemy. Nie będę już tu przedstawiał wszystkich odcinków dróg, które wspólnie udaje nam się wykonać. Oczywiście jesteśmy w trakcie realizacji tak zwanych schetynówek, przebudowy tych dróg na terenie powiatu, to jest w gminie Choceń, w gminie Lubraniec, w gminie Brześć Kujawski. Natomiast już w tej chwili myślimy o kolejnym rozdaniu, bo rzeczywiście, żeby przebudowywać, trzeba mieć środki zewnętrzne. I myślimy już dzisiaj o kolejnych dwóch zadaniach, które będziemy wspólnie składać na przyszły rok, a termin składania jest do trzydziestego września i to będziemy wspólnie z gminą Baruchowo i z gminą Kowal oraz z gminą Włocławek. Dlatego ta współpraca, to co powiedziałem, układa nam się bardzo dobrze. Chciałbym podziękować, bo taka jest filozofia osób, które przydzielają te środki, że musi być partnerstwo. I tu nam się udaje te porozumienia zawierać. Natomiast spotkanie, to spotkanie, o którym pani redaktor głównie pytała mnie, dotyczyło stanu dróg wojewódzkich. No jesteśmy bardzo zaniepokojeni, bo rzeczywiście czas ucieka, a my konkretów nadal nie znamy. Jest pewna pula środków, ze środków na lata dwa tysiące piętnasty dwa tysiące dwudziesty z tego R P O, natomiast informacją, którą posiadamy, jest to około stu czterdziestu milionów euro i mamy informację, że te środki mogą być na inną część województwa, a w naszym mogą być nieprzeznaczone. Nam się proponuje partnerstwo prywatno-publiczne. Oczywiście jest to nowa forma. My się cieszymy, że na ten temat u nas w powiecie się mówi, ale to będzie, może być eksperyment w skali nawet nie tylko województwa, ale i kraju. Pan marszałek nas zapewnia i chcę tu powiedzieć też z całą odpowiedzialnością, że jest opracowane są dokumentacje na odcinki dróg, na trzy odcinki dróg, ale chcę powiedzieć, jest pewne ale, że ten czas się przedłuża i tych konkretów naprawdę jest dużo niewiadomych i my, chcę powiedzieć, że wspólnie, nie tylko starostwo powiatowe, powiat włocławski, ale wszyscy wójtowie i burmistrzowie z naszego tutaj powiatu ziemskiego włocławskiego, żeśmy na ten temat dość długo dyskutowali. Uznaliśmy za stosowne, że w najbliższym czasie, w ciągu dwóch, trzech tygodni odbędzie się kolejne spotkanie. Chcemy zaprosić radnych wojewódzkich, żebyśmy więcej wiedzieli na ten temat z ust tych osób, które będą te decyzje podejmować. Bo jeszcze raz podkreślam, wszystko jest w porządku, że jest dokumentacja Ale podam przykład. Na przykład odcinek drogi Brześć-Kowal. Dokumentacja jest opracowana. Już praktycznie od trzech lat nam się obiecuje, że będzie wykonana. Termin mija i na ten rok też nie jest ujęta w planie inwestycyjnym. Dlatego nas to bardzo niepokoi i będziemy o te sprawy przypominać panu marszałkowi i będziemy po prostu prosili, żeby ta część naszego województwa, jakim jest tutaj południe i nasz powiat włocławski i nasz region, bo to już nawet nie chodzi o powiat włocławski, ale rejon byłego województwa włocławskiego, był traktowany jak pozostała część województwa.
Panie starosto, modernizacja dróg jest bardzo ważna, ale też na pewno modernizacja obiektów użyteczności publicznej. W Kowalu i w Kurowie będzie przeprowadzana termoizolacja dwóch domów pomocy społecznej.
Tak, jesteśmy w trakcie w tej chwili przygotowania materiałów do przetargów. Uważam, że to jest kwestia, sądzę, że miesiąca, gdzie byśmy ogłosili, tak liczę, że ogłosimy przetarg na termoizolację tych budynków. To są budynki już przeszło dwudziestoletnie, gdzie były i modernizowane, niektóre były budowane od podstaw, ale czas robi swoje i wymaga przystosowania do tych nowych warunków, a tym bardziej, że trzeba oprócz termoizolacji trzeba te budynki odświeżyć, pomalować i tak dalej. Chcemy połączyć jedno z drugim, żeby tam te osoby, które przebywają w tych domach pomocy społecznej, a to są osoby, które potrzebują takiej pomocy, żeby to domy spełniały te warunki pod względem termoizolacji, plus żeby rzeczywiście było ciepło, miło, przyjemnie, bo to są ludzie starsi, schorowani, którzy tej pomocy potrzebują. I liczę na to, że w miesiącu, sądzę, że do dwudziestego, dwudziestego piątego maja to się ukaże na stronach internetowych i w biuletynie zamówień publicznych odnośnie przystąpienia do realizacji tego zadania. Liczymy na to, że w tym roku powinniśmy zakończyć tą termoizolację w tych dwóch największych, praktycznie trzeba powiedzieć, domach pomocy społecznej na terenie powiatu włocławskiego.
Zmiany organizacyjne czekają też wielofunkcyjną placówkę oświatową w Brzeziu. Czego będą dotyczyły?
Proszę Państwa, pamiętam, jak swego czasu mówiłem, niektórzy nawet zarzucali, że likwidujemy tą szkołę, która tam była. To była malutka szkółka, zespół szkół, bo to było i podstawowa, i gimnazjum, mogę powiedzieć, razem było dwudziestu dzieci. Taka decyzja wstępna o likwidacji tej szkoły została podjęta, ale ja sądzę, że to nie chodziło tylko sztuka do sztuki, żeby likwidować tą szkołę. Sądzę, że wymogi są takie, że my do dwa tysiące dziewiętnastego roku musimy mieć te domy maksymalnie dwa czternastoosobowe, bo dzisiaj tam przebywa około trzydziestu dzieci, dlatego staramy się, żeby rzeczywiście również przystąpić. Liczę na to, że jesteśmy w tej chwili w trakcie opracowywania dokumentacji, że jeszcze w tym roku przystąpimy do rozpoczęcia przebudowy tych domów, tych dwóch domów czternastoosobowych. Natomiast pałac, który dzisiaj rzeczywiście jest to piękny pałac, w tym rejonie jeden z najpiękniejszych, ale ani po prostu nie jest na czasie przystosowany dla tej młodzieży, dla tych dzieci.
Sądzę, że to nie jest miejsce, oczywiście, tak jak powiedziałem, piękne miejsce, ale przeznaczone na inne cele i będziemy wtedy chcieli sprzedać ten pałac na wolnym rynku. Może znajdzie się kupiec, który by rzeczywiście przywrócił świetność temu obiektowi, a my jako powiat, muszę tu też z całą odpowiedzialnością powiedzieć, nie jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy, a przy tym ta młodzież, która tam przebywa, ten pałac nie jest wykorzystany i nie jest przystosowany do tych warunków, żeby tam dzieci przebywały.
Panie starosto, jak będą wyglądały obchody trzeciego maja na terenie powiatu włocławskiego?
Proszę Państwa, tradycyjnie zapraszam wszystkich mieszkańców, a szczególnie gminy Włocławek, miejscowości Kruszyn. W tutejszym kościele odbędą się obchody rozpoczynające mszą świętą. Później będzie występ pani Majewskiej, zespołu, który rzeczywiście uświetni tą uroczystość. Ja uważam, że to powinna być uroczystość ciepła, otwarta, miła, a nie tak jak dawniej było, że to tak na sztywno. Ludzie tego nie chcą w mojej ocenie. Ludzie chcą, żebyśmy się cieszyli, byli uśmiechnięci, dlatego dziękuję tutaj księdzu proboszczowi tutejszej parafii, dziękuję pani wójt, panu przewodniczącemu rady z gminy Włocławek, którzy rozumieją dzisiejszą sytuację. Dzisiejsze czasy polegają na tym, żebyśmy święta narodowe czcili spokojnie, z uśmiechem, a my potrafimy tutaj na Kujawach inaczej widzieć pewne sprawy, a nie tak jak w Warszawie, tam jakieś zadymy niektórzy zadymiarze wytwarzają i z tego nic nie wynika. Dlatego zapraszam wszystkich mieszkańców gminy Włocławek, tej miejscowości, plus sądzę, że wszystkich gości, bo warto będzie. Pokażmy, jak potrafimy tutaj cieszyć się z tego pięknego trzeciomajowego święta.
Dziękuję bardzo za rozmowę. A przypomnę, że dziś moim Państwa gościem był starosta włocławski, pan Kazimierz Kaca.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję wszystkim radiosłuchaczom. Życzę przyjemnego weekendu majowego, na które już dzisiaj zapraszam.
Powiat włocławski w Radiu Hit na sto siedem i sześć F M.